Mordeczki, z tej strony Elfon 97. Dzisiaj taki mamy tego prawdziwe życie i dzisiaj będę wam pokazywał swoją kolekcję rzeczy z PlayStation 4. Dobra, więc ja na chwilę zrobię cięcie, żeby to wszystko tutaj przynieść. Tutaj macie kierownicę i no, taką kierownicę z PS4. Tutaj jest jeden pad, tak sobie go sprytnie włożyłem. To jest ten sam pad, tutaj mamy ładowarkę. No i oczywiście sama konsola. Tutaj mamy Minecrafta, płytę. Tutaj jest Lego Przygoda, Need for Speed Payback, którego bardzo Wam polecam. Lego Przygoda. Dwa oczywiście. FIFA 19 i Minecraft. No więc to chyba będzie wszystko. Jeszcze z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.